Y pensaron que me iba a caer, pero no, de su mala vibra a mí me protegió. Y por más que me dieron el pie, no alcanzó, porque igual maté la liga y al final se me dio.
Cześć widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj e, jest odświeżenie sprawy na temat e, mojego serwera i tej grupy R H M. Bo jak wiecie, ostatnio grucha, grupa R H M troszeczkę zaszalała na moim serwerze e, i po prostu z, e, zaczęli e, tak atakować serwer. A żeby się dowiedzieć, jak musicie wbić na poprzedni odcinek. Ogólnie to e, o dzisiaj odpowiem na pytania, jaki był cel tej grupy, czy dadzą mojemu serwerowi już spokój e, i jak udało mi się złapać kontakt z jednym z członków. Może zacznijmy z grubej rury, a konkretniej to e, od tego, że tak naprawdę e, z jeden z członków grupy R H M cały czas był na naszym serwerze Discord i normalnie podawał się jak mojego widza. Wszystko zaczęło się od tego, że pewien koteł napisał do mnie, taki manik na Discordzie, serio X D. Napisał do mnie na privie, że jest widzem i chciałby dołączyć na serwer, więc gdyby nigdy nic, jak i wszystkim innym widzom, yy, wysłałem po prostu link do tego serwera i normalnie dołączył. I wiecie, czego się niedawno dowiedziałem od jednego z innych graczy, że yy, ten koteł to jest jeden z członków grupy R H M. Dla mnie jest to trochę śmieszna sytuacja i właśnie od, yy, ta sytuacja nauczyła mnie jednego, że, że zanim yy, na pewno wyślę komuś link do serwera, to upewnię się, czy to jest mój widz, czy osoba, która po prostu chce ten serwer zdemolować. I też po prostu chciałbym wam powiedzieć, widzowie, abyście uważali, yy, komu podajecie I P do waszego serwera Aternos, ponieważ yy, właśnie to mnie nauczyło, że trzeba być bardziej ostrożnym, komu podaje się I P serwera swojego Aternos i nie można go podawać byle komu. I chcę was po prostu też przed tym ostrzec, żeby nie spotkało was to samo, co mnie. Dobrze, także, tak więc a może teraz odpowiedzmy sobie na pytanie, jaki był ich cel, bo pewnie to też Was ciekawi. Ogólnie to tak się składa, że ta grupa R H M to nie jest byle jaka grupa i według tego, co mi mówił jeden z członków, to ja jestem ich równosetnym serwerem, który atakują, a ich cel zakłada, zakłada po prostu zdenerwowanie właściciela serwera Aternos. Uważam, że to po prostu trochę nie ma sensu, ale no jakby okej, są gusta i guściki. Ale właśnie tak jak mi powiedział jeden z członków właśnie grupy R H M, głównym celem tej grupy to po prostu zdenerwowanie właściciela tego serwera. A tak poza tym to mi nic nie powiedziano. A jeśli chodzi o to, czy grupa R H M dała mojemu serwerowi ostatecznie Spokój, to wiem, że na pewno Koteł, czyli jeden z członków grupy R H M, powiedział, powiedział, że da już mojemu serwerowi spokój, ale czy tak on naprawdę oficjalnie, że takie oficjalne wydanie od grupy, że zostawiam mój serwer? Jeszcze nie dostałem tego oficjalnego wydania, bo aktualnie czekam yy, na odpowiedź yy, od Koteła, czy w ogóle je dostanę, a jak, a jak będę wiedział coś nowego na ten temat, to na pewno, na pewno Wam dam znać w opisie tego filmu lub w przypiętym komentarzu, ale na razie właśnie tylko tak wiem, że dadzą mojemu serwerowi spokój, ale tak jeszcze nieoficjalnie. Także co? To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w kolejnych. Trzymajcie się. Cześć.